Dobra, witam was wszystkich. Dzisiaj sobie omówimy, jak zbudowane są hopy.
Star lifestyle, always getting wasted. Yeah. Baddie in my mansion, ask her how she wanna play. Lay a proper like a track, I'm counting California faces. Looking back, it's crazy now. Damn, I really made it. Doing too much.
W zasadzie to jedna hopa, bo na razie więcej nie ma. Także tak, zaczynamy sobie od budowy całego tego stelażu, który opiera się na dwóch podporach osadzonych tutaj w ziemi. Jest jedna, tu jest druga. Do nich przybite są dwie belki, na których osadzone jest całe nasze wybicie. Zbudowane jest w ten sposób. Mamy dwie belki, które podpierają i do nich przymocowane są po kolei belki ustawione w ten sposób. I teraz, żeby nie zmarnować tyle gwoździ, dwie te długie belki, które jakby trzymają nasze całe wybicie, są osadzone na dwóch gwoździach tutaj. Teraz kolejno te wszystkie poprzeczki nasze osadzone są na dwóch gwoździach w tym miejscu i dwóch na końcu. Teraz całość, żeby się nie rozleciała, to wszystko jest ładnie ubite, nie rozjeżdża się na boki. Jest przyciśnięte dwoma belkami, takimi wzdłużnymi tutaj. I to w zasadzie trzyma się idealnie tak, jakbym chciał, tak jak zaplanowaliśmy sobie. No i teraz tak. To jest tak docięte mniej więcej na wymiar, generalnie staraliśmy się. Całe wybicie możesz tu pokazać z boku, ja sobie wejdę do góry. Jest, no aktualnie trzeba będzie jeszcze tutaj sobie trochę ubić, bo lekki jest ślad powyjeżdżony. Ale e, ja teraz jak podskoczę, to widać, że ta hopa lekko pracuje. Ona pracuje pod ciężarem ciała, czyli jeśli wjeżdżamy sobie tutaj rowerem, to ona się trochę ugina, tak jakby nas wyrzuca do góry. Dlatego też przelatuje lądowanie. Dobra, jak już omówiliśmy sobie budowę hopy, to chodźcie teraz za mną lądowanie. Lądowanie jest zbudowane z belek poukładanych pod tą całą ziemią. Yy, może wrzucę jakieś nagranie z zeszłego tygodnia, jak to jeszcze wyglądało bez tego piachu całego. I generalnie na tym jest ubity piasek. Jeszcze nie ubity super, bo wiadomo, że tu wszystko jest do poprawy. Na razie skupiliśmy na tym, żeby coś nagrać, bo jest jasno, jest pogoda wyborna, jak na tą część roku. No także z lądowania to by było chyba to. Ono jest dosyć długie, także zmieści się tu na spokojnie półtora roweru. I, i sprawuje swoje zadanie idealnie. Z tym, że trzeba trochę przyhamować, zanim najedziemy sobie na hopę, ponieważ jadąc tutaj dalej, jadąc dalej z dużą prędkością, hopa nas wybije tak mocno, że wylądujemy na przykład tutaj. Tak jak, jak nagrywałem sobie, będziecie mieli yy, powa z głowy. Ten raf pokazuje, jak bardzo daleko poleciałem, jak bardzo przeleciałem to lądowanie. Wylądowałem tylnym kołem mniej więcej gdzieś tutaj i zamknąłem amortyzator przedni w demo. Także jest to, chodźcie jeszcze sobie za mną. Tutaj idziemy na ósemeczkę śmierci, czyli tak zwaną bandę. Nazywamy ją ósemką śmierci. Dobra, proszę Państwa, jest duży upgrade, ponieważ teraz po hopie nie ma ósemki. Zdecydowaliśmy, że lepiej będzie, jeśli poprowadzimy trasę po prostu bandą w bok. Tu już jest Max. Teraz trasa będzie szła tą bandą, potężną bandą. Lecimy tam i tam robimy dalej jakieś hopy. Max, jak się wypowiesz na temat bandy, tak na szybko?
Banda wygląda bardzo ładnie, jak będzie działać. Myślę, że to jest duża.
Ogólnie cały film z tego, e, tak przygotowanie jak to budowaliśmy, jest tu Maxa na kanale. Tam chyba też się znajduje timelapse z budowaniem właśnie tej bandy. Znajduje się?
Tak, znajduje się na początku.
Faktycznie, dobra, super. Yy, także zapraszam sobie na kanał Maxa. Ja tu wam dam link gdzieś tam, gdzieś tam albo z tamtej strony, albo z tamtej w, w kartach.
No, takie, no.
Link będzie w kartach yy, do filmu, także sobie tam wejdźcie i obczajcie mniej więcej, jak to budowaliśmy. Teraz chodźcie ze mną do góry. No, idziemy sobie naszą drogą, którą też wcześniej robiliśmy, bo to wszędzie był mech, wiadomo, to było wygrabione. I także teraz jest więcej przygotowane tak, jak powinno być. No, więc przejdźmy do samej budowy bandy. To jest najlepsza z tych wszystkich band. E, osadzona jest w zasadzie, no, zbudowana jest na podstawie kilku takich belek poukładanych sobie tutaj i yy, wbitych po kilka takich yy, podpór, żeby te belki się nie zsuwały w nieodpowiednią stronę. I na tym wszystkim zasypana jest ziemia, stąd zabrana, wyprofilowane tak, żeby tą bandę ładnie się wkleić, wjeżdżając tutaj do góry. Zjeżdżamy sobie ścinając i tutaj wpompowując i zyskujemy dzięki temu prędkość i płynność. Nurtuje mnie jedna bardzo ciekawa sprawa, Maxie Ochotku.
Jaka?
Zastanówmy się nad położeniem tego orzecha. Co on tu robi?
Skąd się tutaj wziął? Skąd się tutaj wziął?
No właśnie nie wiem, trzeba się zastanowić. Orzech włoski w środku lasu. Ciekawa sprawa.
Intrygujące.
I widać, że zaczyna kiełkować chyba. Także
Zaczął rosnąć już tutaj. Kasztanowiec tu wyrośnie.
kasztanowiec. Prowadzimy demo. Już? Dobra, to lecę. No, wybornie.
<laughs>
O kur...
Ktoś mówi, że śladów nie ma, to są moje ślady. To nie on, to nie on, to byłem ja.
Dobra, w takim razie podsumowujemy skok. E, przeleciałem. Tak, to jest moje podsumowanie tego skoku. E, co poszło nie tak? W sumie to pojechałem chyba trochę za szybko i za mocno się wybiłem z tego wybicia. Także będzie trzeba trochę schamowywać tutaj. Ale zaraz sobie to jeszcze stestujecie. Chyba demo zostało skejsowane lekko. Ale to nic. Najważniejsze jest to, że stestowaliśmy. Jo. Lądowanie jest dosyć długie. A i tak wylądowałem tam. Selfie z lądowaniem i przelecianą hopą. Ciekawie.
To było lekkie, lekka świeca.
Oła! Je jeszcze raz, jeszcze raz.
Jeszcze raz, powtarzamy. Podejście numer dwa, Rider Maxu Hopy. Yo, teraz było pięknie. Wyleciał mniej więcej to samo miejsce. Jak tam z rozpędem było, hamowałeś coś czy nie?
Nie, fajnie jest. Nie trzeba hamować.
No to dobrze, bo ja, ja lekko przyhamowałem, ale też wkleiłem się tam w tą bandę dosyć mocno.
Tak wybijam to.
I wyszło tak, że no, że trochę sobie przeleciałem.
No to szybko leciałeś.
Ale, yy, no, no trochę za szybko poniosłem, nie?
Przyjechałeś.
<laughs> Ale sobie jeszcze tutaj mm, jeszcze raz polecimy. Leci Domino, kolejny rider, który niedawno przybył na miejscówę. Testuje hop. Domino, próba druga. Tym razem mam nadzieję, że nie przeleci. Yo. Trochę na świecę, ale teraz lądowanie. Że tu trzeba o wiele wolniej jechać niż się wydaje. No. Lecimy. No spokojnie. Polecimy sobie jeszcze raz. Tym razem trochę skasztaniłem hopę, ale to nic, poprawimy to. Jeszcze taka szybka wstawka a propos mojego roweru demo, ponieważ będą zmiany yy, najprawdopodobniej planowane gdzieś po świętach wielkanocnych, ponieważ zbieramy na, na razie kasę na yy, amortyzator do przodu. I teraz tak, gdzieś tam w filmach wcześniej mówiłem we vlogu, gdzie lataliśmy schody, te po raz pierwszy lataliśmy schody, mówiłem o tym, że będziemy zmieniać amortyzator na Bossa I D. Jednakże plany się zmieniły, ponieważ do Bossa uszczelki są bardzo ciężko dostępne, także też yy, chciałbym zmienić amortyzator na yy, RockShoxa, RockShoxa Boxera w, w tłumiku Select, czyli na tego nowego RockShoxa gdzieś koło roczniku dwa tysiące dziewiętnaście, dwa tysiące dwadzieścia, dwadzieścia jeden i tak dalej. Także zobaczymy, co się uda dorwać. Aktualnie ceny trochę spadły, więc tutaj zamontujemy sobie naszego RockShoxa i będzie nareszcie dwupułap demo. Tył zostaje tak jak był. Yy, nasz Vivid po serwisie. Możliwe bardzo, że gdzieś tam w najbliższej, może dalszej trochę przyszłości, może po wakacjach, po sezonie wrzucę taki zmodernizowany serwis, ponieważ tutaj mamy już tego Vivida nowszego. Wcześniej był serwis Vivida starego i, i także to jest Vivid dwa tysiące osiemnasty i serwis będzie, myślę, że wrzucony po wakacjach gdzieś, tak jak po sezonie będziemy go odnawiać i serwisować. Aktualnie jeszcze tak a propos zawieszenia szybko dodam, że został zalany olejem piętnaście W, o gęstości piętnaście, także tutaj troszkę przesadziłem i nie polecam wam tego robić, ponieważ na lato jeszcze jako tako regulacje działają dosyć czule, yy, ale tak jak jest teraz na zimę, na zimę tutaj gdzieś w okolicach dziesięciu stopni ma-, maksymalnie, ten, ten olej zbyt mocno gęstnieje i amortyzatory nie chodzą tak jak bym chciał.
Wybornie. Mm, także tyle chciałem powiedzieć w zasadzie o demo. Bike check będzie, myślę, że już z nowym amortyzatorem, więc, yy, więc tak naprawdę zapraszam do filmu i do zobaczenia. Siu.
Lie, girl, I'm loving how you throw it back. I might throw a couple racks, yeah, yeah. Gotta keep it classified, don't do kiss and tell. I can never cuff a bitch.